Hej, cześć, witajcie, ja jestem Mostu i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś jesteśmy ponownie w FNAFie 2. Przechodzimy dzisiaj trzecią i czwartą noc, prawdopodobnie, chyba że ta trzecia będzie za trudna, chociaż wątpię. Więc jeśli film Ci się spodoba, zostaw łapeczkę w górę oraz jeśli nie subujesz jeszcze tego kanału, to kliknij tam ten przycisk, bo dobijamy już do 100 subskrypcji. Mamy już 97, więc naprawdę jeszcze tylko kilku subskrypcji brakuje. A może nawet vloga nagram jako specjał na 100 subów, bo w sumie czemu nie? I też jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Zapraszam do mojego kolegi na kanał, który niestety został zbanowany na YouTubie za samo okaleczanie się, walenie w słup. <laughs> No i jeśli gadacie dobrze po angielsku, to możecie do niego wbić, bo on właśnie nagrywa po angielsku, będzie nagrywać jeszcze, bo teraz na razie jeszcze nie ma filmów. No i ostatnia sprawa, zapraszam na Discorda, macie link w opisie. I to w sumie tyle, więc zaczynajmy noc trzecią. Tak więc mam nadzieję, że pójdzie mi równie wybitnie. Język mi się pląta. Równie wybitnie jak w nocy drugiej i pierwszej. Super. Dobra, git. O, zapomniałem, że to już od razu. Kurde, bo ja teraz mam tak rozstawione, że nie mam miejsca w ogóle na biurku. Okej, teraz jest git. Dobra. Dobra, teraz oni pewnie będą już o 12. Weź sklej pizdę, proszę cię. <laughs> Oni pewnie już będą od 12 tego. Więc ja po prostu teraz będę nakręcać pozytywkę. No i właśnie, już się pojawił Foxy. Więc po prostu jak jest ten dźwięk, to ja od razu tam patrzę. A, raz. Poklikam chwilkę na niego. Teraz przytrzymam. Git. Teraz możemy... Właśnie wolę tak zakładać maskę z <clears throat> Ło, kłaczek. Wolę tak zakładać maskę, jak zdejmuję kamery, ponieważ Withredy wchodzą do biura i to nawet może być w nieoczekiwanym momencie, jak zdejmujemy kamery. A jest noc trzecia, więc one się już poruszają, nie tylko Withered Foxy. Na razie nie ma tego alarmu, se podgłośnie nawet. O, dobra, już ktoś jest. Pewnie Foxiak znowu. Ale spokojnie, nim się łatwo można zająć. Na wszelki wypadek posprawdzam tutaj. Nie ma nikogo i super. O, tu jest już Boniacz. Przytrzymam chwilę. Wchodzę na kamery. Kurde. Mi się ta myszka zacina. Za krótki kabel mam do myszki. Nie dość, że głośna, to jeszcze krótki kabel ma. Dobra, git. Gdzie ten śmieć? Aha, bo on dopiero musi chyba 3 razy powiedzieć hi, żeby się w wencie pojawić. Taki mała ciekawostka. Więc dobrze. Najłatwiej będzie z Mangle, bo ją słychać.
Nie ma go tu. Ale sądzę, że chyba ballonboy już mi w wencie siedzi, nawet sprawdzę. Nie, jeszcze nie, git. Kurde. Nie ma nikogo. Ktoś do wenta wchodzi. Prawdopodobnie Withered Bonnie. Tak myślałem, dobra. Bo ten alarm, który teraz słyszycie, to jest albo jak ktoś jest w korytarzu, albo w wentach, albo jak właśnie ktoś wchodzi do wenta. Więc to jest przydatne też. Kolejna ciekawostka. Dobra. Na razie jest gites. Druga AM. Nie jest tak źle. Kurde. Już chyba sobie będę musiał zrobić cięcie i poprawić to ustawienie na tym biurku rzeczy. To jest... Nie dość, że mam małe biurko, to jeszcze tak niewygodnie się teraz ustawiłem. Boniarz będzie w wencie. Dobra, on się przenosi od razu do biura, więc trzeba tak teraz zrobić. O ty mały skurczybańcu. No, dobra. Słyszę wenta, więc chyba poszedł. Git. Teraz szybko podładujemy pozytywkę. Foksiaka trochę na latarką naszpikujemy. O, dobra, git. Więc Withered Foxy'ego mamy na jakiś czas z głowy. Nie Withered Foxy'ego, tylko tego, Withered Bonniego. Dobra, git. Na razie jest trzecia AM. Idzie nam bardzo dobrze. Ogólnie jak byłem O, cię, dobra. Przynajmniej Foxy'ego nie będzie chyba. Kurde. No nie mogę z tym. Dobra. W każdym razie, jak byłem młodszy, to na te animatroniki Witheredy w sensie, mówiłem, że to są oldy, w sensie old Freddy itp. Dopiero chyba jak miałem 11 lat, to się skapłem, że to się mówi Withered. No cóż, ja tutaj FNAFa znam od tego. FNAFa znam od tego, od dawna w sumie. Od chyba 2016? Więc całkiem sporo. Tylko kiedyś się bałem tej gry, a już się nie boję. Chyba jedyny FNAF, którego przeszedłem tak w całości, to jest Security Breach, bo to miałem kiedyś lepszy komputer, miałem, ale sprzedałem i to było głupie z mojej strony, i dlatego teraz zbieram. <laughs> Tak, to było głupie. Sprzedałem komputer i zbieram na nowy, bo tamten sprzedałem. Mądre.
Ale uznałem, że taki nie będzie mi potrzebny. Się okazało, że jest jednak. Czwarta AM jest git. Ale no. Dlatego teraz zbieram na nowy, więc mam nadzieję, że uzbieram. Dlatego pewnie też będzie dużo lepsza jakość filmów, będzie dużo lepsza. Bo wiadomo. Dobra, naświeciłem tam kilka razy na niego. Na serio muszę chyba zmienić to ułożenie tych rzeczy na biurku, bo ja tutaj nie wytrzymam po prostu. Ja muszę mieć tak wykrzywioną rękę, że to ciul. Mój czas reakcji może być przez to ciulowy trochę. I tak ogólnie jest ciulowy, ale teraz może być bardziej. Nie ma nikogo, nie ma nikogo, nie. To jest tego, Bonnie tylko. Zastanawiam się, czy Bonnie może wejść przez drzwi, w sensie przez korytarz, ale chyba nie. Bo tak to chyba tylko Freddy może. W sensie Withered Freddy. I zwykły też. W sensie Toy. No. O. Uff, dobra. Idzie mi do... O, Chica jeszcze, dobra. Czemu by nie? Cała familia się zgrała. No, dobra. Chica, nie ma nikogo, nie ma nikogo. Szybko pozytywka. Dobra, idealnie na Foxy'ego. Piąta AM. Mam szansę to wygrać za pierwszym razem. Jak mi coś nie zepsuje tego. Typu Ballonboy. A, ale nie. Myślę, że dam radę. Jak przejdę za pierwszym razem obie noce, to możecie mi mówić mistrz. Będę waszym mistrzem. Coś tu łazi po wentach. Ja to słyszę. A nie chcę na kamery tak patrzeć, bo się boję, że coś mi w tym czasie wyskoczy i nie będę gotowy na to. Chyba ten ma... O, ty skubańcu. Dobra. To myślę, że już się nie pojawi więcej. Dobra. Git! Dobra. Trzecią noc mamy za pierwszym razem. O, przechodzimy jeszcze czwartą. Jak przejdę czwartą za pierwszym razem, mówcie mi mistrz. A, bo to są te jeszcze cutscenki. Dobra. I oni się patrzą bardziej niż wcześniej. Dobra. I Golden Freddy. A myślałem, że to marionetka będzie, a to chyba w następnej nocy. Ale przerąbany tak świat widzieć, że macie tutaj jakiś pasek na środku. Ja bym tak nie dał rady.
Kurde, trochę zimno mi. A już ciul. Dobra, teraz szybkie jakieś minimalne poprawienie się na tym biurku. Kurde, szybko, szybko, speedrun. Speedrun, o, chyba jest coraz gorzej. No i ciul. Dobra, jakoś dam radę jeszcze do końca tej nocy. Ciebie od razu mutujemy, kliknij to. Więc jak już mówiłem na kilku odcinkach, sorry, jeśli będziecie słuchać moją myszkę. O, ciebie dawno nie widziałem. Ale po prostu, no ona jest głośna. I tyle. Dobra, ja mam wrażenie jednak, że z tym FNAF-em to ja się chyba najbardziej będę męczyć nad szóstą nocą i nad piątą. Ale to już w następnym odcinku, nie dzisiaj, to się tym nawet nie przejmuję. W sensie przejmuję się, bo i tak będę to musiał. Już mi śmieci idzie tymi wentami. Mangle, Mangle, czy możesz tędy wejść, Mangle? Ty chyba musisz w wencie być, nie? Nie mam pojęcia, nie wiem, jak ty działasz. Jak jesteś w korytarzu. Ale Foxiak już przyszedł na korytarz, chyba. Wykorzystam to jeszcze szybko. No, dokładnie. Pierwsza AM, nie jest tak źle. A już 1% pasek baterii mi zszedł. To kiepsko wam powiem. No to bardzo ciulowo. Dobra. Gituwa, nie ma tu nikogo. Właśnie największy w tym problem był, że jak grałem z tego Wojtkiem na tym FNAFie multiplayer, to najgorsze było to, że jak na przykład teraz robię tak szybko, że zakładam maskę, no teraz akurat nie wyszło, ale jak tak zwykle robię, nie, to tam się tak nie dało, bo to po prostu niewygodne tak strasznie było. Ale mimo wszystko gierka mi się podobała. Myślę, że jak Wojtek se kupi też nowy komputer, co chyba dojdzie szybciej od mojego, to nagramy jakiegoś takiego grę fajną. Może Garry's Moda. FNAF Multiplayer Garry's Mod. Kurde, stanąłem sobie na kablu. Boże. Och, nienawidzę mojego biurka, za małe jest. Jakiś gówniak idzie. A już dwa kreski baterii zużyłem. A to chyba nie zdążę. A to ciulowo. To problem jest.
To problem duży jest. Dobra. Widzę, że ta czwarta noc chyba będzie większym wyzwaniem niż przewidywałem. Ale nic mi nie jest straszne. Najwyżej przejdę jeszcze raz. Albo po prostu jak mi się następnym razem już nie uda, to po prostu wezmę to na inny odcinek. Gituwa. Nie patrzyłem się akurat, więc nie wiem, czy ktoś tam jest. Bo się spojrzałem. Kurde, no wkurza mnie to, że mam takie małe biurko. Ale pieniędzy na nowego nie mam. Więc ciulowo. No. Ja się zabiję zaraz z tym biurkiem. Kurde, jeszcze... No nie zdążę z tym... Nie, z tą baterią się już nie uda. No to mam wrażenie, że będzie kolejna próba. No to chyba nie jestem mistrz. Kurde. Dobra. O ciul. O, nie zdążyłem. Nie zdążyłem. Tak myślałem. Był potężniejszy ode mnie, nie spodziewałem się tego. Trzecia AM już była. Było tak blisko. A przechodzimy do trzeciej. W sensie do drugiej próby. Niestety już nie jestem mistrzem. Jestem oskamowany. <sighs> Ostatnia próba. Ostatnia próba i jeśli się nie uda, to na innym odcinku to przyjdę. Jak się uda, będę szczęśliwy. Dobra, gituwe, gituwe. Szybko. Dobra. Na ciebie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Nie wiem, ile ty zżerasz tutaj tego. Co ja zrobiłem właśnie? Ale ja mam małe biurko, ja pierniczę. No nie mogę. Albo za dużo DPI mam. To też w sumie możliwe. To jest mangle. Co niepotrzebna mi. Sklej tam pizdę, mały gnojcu. Jeszcze ta, teraz ty. Ty przyjdź jeszcze, ta, mały gnojcu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Idź stąd. Nikt cię nie kocha. Dzięki. O Boże. Ten, no co je... No nienawidzę mojego biurka, jakie małe. Ja taki skulony siedzę w ogóle, nie? Bo ja muszę se zmienić tutaj ułożenie wszystkie na biurku. By się przydało jeszcze jedną część odczepić od tego biurka. Nawet dwie. Tylko trzeba śrubokręta, mi się nie chce. <laughs> Kto idzie mi wentem? Co za ciul mi idzie wentem? Dobra. Mangle jest w wentach. Już nie ma. Właśnie o tym mówiłem, że ją słychać po prostu. I to bardzo dobrze słychać. Jak wejdzie do wenta. Więc w sumie tutaj bym nie patrzył, jednak niestety istnieje coś takiego jak Toy Bonnie. I Toy Bonnie może być tutaj moją ciemną stroną. Zamknij pizdę tam. Jak mi tu przyjdziesz, to ja znajdę twój dom. W sumie jest to w twoim domu, ale nieważne. Dobra, ja nie wiem, co ja go za głupoty gadam w ogóle. Dobra. Sklej się. Proszę cię. Weź, idź się zabić najlepiej. Wyzywam małe dzieci. No nie, no ja z tą baterią nie dam rady, no. Przecież jak to ludzie wyliczają? Kurwa, idź stąd. Super. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pozytywka. Spierdzielniczej. Idź stąd, proszę. Okej. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jestem gotowy założyć maskę. Okej, git. O, stresik, stresik. A ja nie wiem, czy dam radę z tą baterią. Jest trzecia AM. Niby nie jest tak źle. Ale jednak jest. A, gites. Dobra, teraz idealnie chyba. Dobra, nie widzę tam, bo jest ciemno po tej masce przez chwilę, bo się dusimy w niej. I tylko ciągle Withered Bonnie tylko przychodzi i Foxy, no. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobra. A nie było jeszcze Withered Chiki, Withered Freddy'ego. Coś to podejrzane jest. No ale cóż, no. Nie wnikam, no nie wnikam.
No nie wytrzymam z tym biurkiem. Ja se muszę kupić nowe biurko, ale pieniędzy nie mam. Okradli mnie w tej szkole. Ze wszystkiego. Normalnie patologia w tej szkole. Nie no. Nieważne do jakiej szkoły bym chodził i tak bym ją wyzywał. Nienawidzę chodzić do szkoły, nienawidzę się uczyć. Ogólnie system polskiej edukacji jest zły i to tylko dlatego. No nie starczy mi tej baterii. Ale, o, dobra, teraz przyszła. Ale może na styk mi starczy, wątpię szczerze. O, kolega przyszedł. O, dobra, wszedł. Dobra, poszła sobie mangle. Z czwarta, nie wiem czy dotrwam. Bo jak latarka mi padnie, to z Foxym, no to będzie problem. Ale myślę, że tak mi powinna na styk mi starczyć. No i ciul, no i przegrałem, no i super. No czwarta AM już była. Albo i nie? Ty, no mi się podoba. Teraz już przegrałem. Już nie zdążyłem, fuck. A co? Co? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Kurde, może na styk mi starczy. Dobra. Ktoś chodzi po wentach. Ja już nie wiem, czy to on sobie idzie, czy co. Okej, teraz poszedł na 100%. Jestem gotowy. Dobra, git. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Idź stąd. Użyję na ciebie moje ostatnie promienie latarki. Mi się wydaje, że tak to już tak na styk starczy, nie? Jest piąta AM. Dobra. Możliwe, że mi starczy. A szczerze, nie no, myślę, że mi starczy. Piąta AM. Na pewno byłam... O, już mi się chyba bateria... Jest! Gites. Na styk tej baterii starczyło. Na styk. No i w sumie piątą noc przejdziemy jeszcze już w następnym odcinku. No, jeszcze cutscenkę wam pokażę. Jakby ktoś był ciekawy, proszę bardzo, marionetka. O, dobra. Miałem jedną skuchę. Nie zdążyłem założyć maski.
Ale oprócz tego idzie mi całkiem nieźle. Więc myślę, że już niedługo będziemy... Dopiero co zaczęliśmy FNAFa, ale myślę, że już niedługo go sobie skończymy. W sensie tą część, nie? Dobra. Tak więc dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że film Ci się spodobał. Zostaw łapeczkę w górę i cześć!